Dzień dobry kochani, witam w kolejnym odcinku w nowym roku. Jak widzieliście, odcinek pierwszy w nowym roku wypadł świetnie. Zaraz zobaczymy, czy szczęście nadal się mnie trzyma, <laughs> czy już poszło. Dzisiaj odcinek na czterdzieści złotych, dwie za dziesięć i cztery za piątkę. To sobie od tych piątek zaczniemy. Cztery dyszki zainwestowane. Tu muszę się trochę przesunąć, przybliżyć. Dobra. I szukamy różowy diament numer trzynasty. Szukamy tych wygranych. pięćdziesiąt osiem, szesnaście, pięćdziesiąt siedem i trzydzieści osiem. I ten diamencik. A jest pięćdziesiąt dziewięć, czterdzieści pięć, czterdzieści sześć, trzydzieści dwa i pięćdziesiąt jeden, trzydzieści pięć, czterdzieści jeden, trzydzieści siedem, czterdzieści siedem i dwadzieścia osiem. X P. Lucky Day. Numer, o, też trzynasty. <laughs> A to się złożyło. I szukamy trzydzieści trzy, czterdzieści jeden, jedenaście i dwadzieścia dziewięć. A jest trzydzieści cztery. O tych obokach nigdy nie zapomną. pięćdziesiąt trzy, pięćdziesiąt cztery, czterdzieści siedem i drugi rządek czterdzieści sześć, siedemnaście, dwadzieścia osiem, dwadzieścia trzy i trzydzieści pięć. Tu się odsłoniło jakieś F. I jeszcze jedna kontrolna F i E. Dobra. Tak dla potwierdzenia, bo wiecie, czasami jestem gapcia. Czasem się wkrada gapcia. dziesięć razy kasa numer czterdzieści osiem. I tu szukam czterdzieści jeden, dwadzieścia osiem, dwadzieścia trzy, dwadzieścia i dwadzieścia dwa. Lub mnożnik, którego jeszcze nigdy nie znalazłam, ale, ale szukam. Może kiedyś. Szesnaście, sześć, dwadzieścia jeden, dwadzieścia i czterdzieści dwa.
jeden, dziewięć, trzy, trzydzieści sześć i dwadzieścia siedem. I ostatnia za piąteczkę na dzisiaj moc szczęścia z numerem czterdzieści dwa. Ta zdrapka dosyć szczęśliwa dla mnie. My się lubimy. A czy dzisiaj? Może to wczorajsze wygrane teraz lotto będzie zabierać. Szukam osiemnaście, jedenaście, trzydzieści pięć i dziewięć. A jest trzydzieści, szesnaście, dwanaście, dwadzieścia dwa i trzydzieści cztery. I drugi rząd trzy. Jest cylinder. Mówię, że my się z tą zdrapką lubimy. dwadzieścia cztery i jeden. A pod cylindrem piąteczka. I fajnie. Trzy razy T. Także jedyna za piątkę szczęśliwa moc szczęścia. I teraz dwie za dziesięć. Wielka czarna perła z numerem czternastym. I tutaj dolarek lub pierścionek. A jest muszka, jest naszyjnik, jest korona, jest prezent, narty, tulipan, jest dolarek, jest, czyli szczęście nadal przy mnie jest. Kwiatek, bransoletka, ananas, słoneczko, trofeum, róża, klucz, cytrynka, zegar, biedronka, wiśnie i szpilki. A pod dolarkiem dziesięć złotych. No dzisiaj zdrapki szaleją zwrotami, ale chociaż to. Dobra, u góry trzy razy C. Potwierdza, że jest dziesięć złotych. I ostatnia na dziś to Crystal Cash z numerem drugim. I tu szukam osiem, dwadzieścia dwa, trzydzieści cztery, trzydzieści pięć i jeden.
A mam trzydzieści trzy, dwadzieścia jeden, jakie fajne boczki wyskakują, piętnaście, dwanaście i jedenaście. Drugi rządek trzydzieści sześć, no trafiają idealnie w boki, czterdzieści, dwadzieścia sześć, pięć i dwadzieścia osiem, trzydzieści dziewięć, trzydzieści jeden, dwadzieścia trzy. No ta zdrapka to jest nastawiona na obłoki. siedem i dziewiętnaście. I ostatni rząd to dziewięć, trzynaście, trzy, osiemnaście i trzydzieści osiem. Niestety pusto, ale tak to jest. Wczoraj dostałam, dzisiaj muszę oddać. Dzisiaj odcinek na minus, bo czterdzieści złotych wkład. To są wszystko zdrapki puste. Odzyskane dwa zwroty. Moc szczęścia pięć złotych pod cylinderkiem i tutaj dziesięć złotych pod dolarkiem, ale zawsze coś, piętnaście złotych można dalej się bawić. <laughs> Za piętnaście złotych troszeczkę dorzucić, dopłacić i na nowy odcinek będzie. Wszystkich bardzo, bardzo cieplutko pozdrawiam. Życzę udanego, pięknego dnia i do usłyszenia, do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Pa!